Rozmawiamy z Piotrem Wilczewskim, który 19 czerwca w Ostrowcu Świętokrzyskim będzie stał po raz kolejny w narożniku Mariusza Wacha. Tym razem Konstantin Airich jest rywalem Mariusza. No i wielu kibiców zastanawia się, czy to jest krok w tył, krok w przód względem tych ostatnich pojedynków Mariusza.
Nie, wydaje mi się, że ten Airich, jak i Olakun to są zawodnicy na tym samym poziomie, chociaż Olakun z nim wygrał bodajże. Tylko że dyspozycja troszeczkę jest tutaj inna. Tam Mariusz był zdecydowanie w słabszej dyspozycji i nie mógł pokazać tego, co umie najlepiej. Dlatego można powiedzieć, zawodnik jest na tym samym poziomie, tylko że tutaj będzie przygotowanie zdecydowanie lepsze i nie będzie żadnego kroku w tył. I ja uważam, że Mariusz jest w czołówce światowej, jest zawodnikiem, który prezentuje poziom czołówki światowej, a każdy czeka. Przypatrzmy się na tych zawodników, którzy są jak najwyżej. Oni też nie walczą, nie wybierają sobie zawodników z piątego, szóstego miejsca, tylko też boksują w jakiś sposób asekuracyjnie. Tutaj nie jest walka na pewno jakaś asekuracyjna, tylko w jakiś sposób odbudowanie także nawet i psychiki Mariusza i przygotowanie się do kolejnej walki, daj Boże, o tytuł Mistrza Świata.
Pomysł z przygotowaniami przeprowadzanymi w USA do walk w Polsce już został gdzieś tam odsunięty daleko w kąt?
To był, ja nigdy nie byłem za tym, żeby się przygotowywać tak tam, w taki sposób. Oczywiście w Stanach można zrobić super przygotowanie, tylko że żebym ja mógł decydować o tym, jak to przygotowanie ma wyglądać, skoro jestem jego trenerem. Nie do końca tam było tak jakbym chciał. Mam nadzieję, że teraz do walki na przykład z Walkerem był przygotowany dobrze. Tam wiadomo, że jeszcze brakowało może siły, jakichś tam jeszcze szczegółów, ale był dobrze. Do walki z Olakunem, no wręcz to był krok w tył, tak? Dwa poziomy niżej żeśmy zeszli. Mariusz był przemęczony. Ktoś tam zasugerował, że niby mało ważył. Ważył tyle samo, co w walce z Walkerem, tylko że to było widoczne zmęczenie. I może się wszędzie się można przygotować bardzo dobrze. Także wcale to przygotowanie było, nie, Ameryka to wcale nie jest złym przygotowaniem, miejsce na przygotowania uważam, że dobre, tylko dajmy prowadzić ludziom, którzy Mariusza znają i już jakiś czas spędzili, wiedzą, jak to przygotowanie w przypadku Mariusza ma wyglądać.
A w takim razie zapytam, czy dużym krokiem naprzód będzie walka z Marcinem Rekowskim, bo o tej walce się mówi i nie wiem, jak do tej walki podchodzisz. Kiedyś mówiłeś, że jakby Paweł Głażewski walczył z Darkiem Sękiem, to by ci pękło serce. Tutaj też obaj znają się poza ringiem. Nie wiem, jak są twoje bliskie kontakty z Marcinem, ale chyba Marcin z Mariuszem akurat dosyć dobrze się poza ringiem dogadują. Jak trudna byłaby to walka, jeśli do niej faktycznie dojdzie, a wszystko na to wskazuje dla Mariusza?
No jeszcze poczekajmy, tak, no mam nadzieję, że wszystko dojdzie do skutku, że ta walka dojdzie. A jeżeli chodzi o jakieś takie wewnętrzne odczucia, no znam Marcina bardzo dobrze, tak, trenowałem z nim, był tu na sparingach, fajny chłopak. Tylko jak sami widzimy, dzisiaj jest moda na walki polsko-polskie, no i jest to nieuniknione, żeby w końcu do tej konfrontacji dochodziło tych zawodników, którzy z sobą trenowali tyle lat, znają się bardzo dobrze, są, można powiedzieć, kolegami, a nawet przyjaciółmi. Także, no, można powiedzieć, jesteśmy zmuszeni, żeby boksować ze sobą. I jeśli do takiej walki dojdzie i będą chcieli kibice, telewizja, promotorzy, no to do takiej walki dojdzie. No i się przygotujemy, zrobimy wszystko, żeby wyjść i tę walkę wygrać. Uważam, że Marcin Rekowski jest dużo lepszym zawodnikiem niż Airich, niż Olakun i to na pewno będzie krok w przód. Ta walka na pewno będzie krokiem w przód. Nawet sam Rekowski udowodnił, wygrywając nawet z takim zawodnikiem, gdzie wcześniej przegrał. Podpowiedź mi nazwisko. Tak, z McCallem, gdzie wyszedł to zawodnik doświadczony i z nim wygrał. Także uważam, że to na pewno będzie krok w tył, krok do przodu. Jeżeli takie walki dojdzie, a wszyscy widzę tego chcą, no to na pewno będzie to taka walka dla zwycięzcy, na pewno będzie to korzystna.
A w takiej walce stawiałbyś Mariusza w roli dużego faworyta? Widziałeś sparingi w Dzierżoniowie pomiędzy Mariuszem i Marcinem, zatem już jakieś tam wstępne pojęcie masz, jak to by wyglądało.
Powtórzę się, to wiele ludzi mówi, że sparingi to nie walka, tam dochodzi jeszcze stres, dyspozycja w danym dniu, także różnie to bywa. No uważam, że wiadomo, że to jest mój zawodnik, ja uważam, że on jest faworytem i on powinien wyjść, powinien tę walkę wygrać, ale to jest boks, tutaj można przegrać walkę w 10 sekund, także poczekajmy. Mówię, Marcin udowodnił w walce z McCallem, że jest twardym, mocnym zawodnikiem i wie, z czego chce w ringu, także jeżeli do takiej walki dojdzie, to boję się, żeby nie skraść widowiska Tomkowi i Przemkowi.